Witam w Kościele Oświetlamy Drogę. Kiedyś miałem sytuację, kiedy uczestniczyłem w jednym z protestów w obronie praw człowieka, w szczególności dzieci, i była noc. Spaliśmy wtedy w namiotach na chodniku. W proteście była noc i miałem ze sobą dwie rzeczy. Jedną flagę Polski, która przeważnie ze mną kroczy, stoi tam w rogu, zawsze gotowa, czeka. I drugą rzecz, miałem ze sobą krzyż, troszkę mniejszy, troszkę inny. I w nocy podszedł człowiek wypity, agresywny i zaczął nie fizycznie, ale werbalnie, agresywnie wypowiadać się w naszą stronę. Akurat nas było dwóch. Tam siedzieliśmy, odpoczywaliśmy w nocy po dniu, czekając na kolejny ciężki dzień i kolejną walkę ze złem. I wypity mężczyzna agresywny zaczął nas obrażać na różny sposób. I znajomy obok próbował go uspokoić, rozmawiać z nim. Ja siedziałem cicho. Patrzyłem na rozwój całej tej sytuacji i na to, kiedy ten agresywny człowiek zwróci się w moją stronę. Kiedy zwrócił się w moją stronę bezpośrednio, zaczął mi ubliżać. Podniosłem ten mały krzyż, który miałem ze sobą i mu pokazałem przed oczami. Zrobiłem tylko to, nie wypowiadając żadnych słów. Po prostu uniosłem krzyż przed jego oczy. Natychmiast się zmienił. Zaczął przepraszać, zaczął zachowywać się normalnie, rozmawiał z nami jak człowiek z człowiekiem. Podaliśmy sobie ręce, porozmawialiśmy, pośmialiśmy się i tak dalej.
I kiedy odszedł, znajomy, który siedział obok, powiedział: jestem w szoku z tym, co się stało. Mówi: uniosłeś tylko krzyż i całkowicie zmieniłeś sytuację, całkowicie zmieniłeś jego zachowanie. Był w szoku. Żeby nie było, krzyż jest symbolem, ale to nie o krzyż chodzi, bo te patyki, widzicie, sklejone, jak się odkleją, to nie będzie już wtedy krzyż, to będzie to do sklejenia ponownego, do zbicia gwoździem lub do wyrzucenia, bo jest sklejony. Takie patyki można skleić, czy z palców nawet można, akurat mam jedną rękę, zrobić krzyż, czy z rąk zrobić krzyż. Siła tkwi poza tym krzyżem, poza tym symbolem. Tam tkwi siła. Tam tkwi moc niewyobrażalna, o której niektórzy zapominają i pewnie ten człowiek zapomniał również. Tam wszystko się zaczyna. Jeśli też inny przykład wam podam, który przyszedł mi teraz do głowy. Jeśli będziemy na przykład na proteście i będziemy trzymać taki krzyż, ktoś nam wyrwie, połamie, mógłbym teraz nawet ułamać, bo jest taki delikatny krzyż. Połamie nam ten krzyż. To gdzie nadal zostanie siła? Już nie. W ogóle nigdy nie była w tych kawałkach drewna. Dlatego ktoś na proteście może połamać ten krzyż, bo siła nie jest w tych kawałkach drewna. Siła jest tam. I ta siła przechodzi przez nas, kiedy jest potrzebna. Kiedy potrzebujemy czy kogoś uratować, czy okazać moc Boga, czy nauczać, czy na inny sposób. Przechodzi wtedy przez nas, przez człowieka przechodzi. Mogę trzymać ten krzyż i was nauczać, Ale krzyż, sam krzyż nie ma żadnej mocy. Mogę nie trzymać ten krzyż i was nauczać, i to pokazuje, że sam krzyż nie ma żadnej mocy. Moc przechodzi, jest u góry i przechodzi, kiedy potrzeba. Przez właściwą osobę, przez wiarę i kiedy potrzeba przechodzi. Żeby zrobić jakiś cud, żeby kogoś uratować, żeby kogoś uleczyć, żeby kogoś nakarmić, zrobić mu kanapki, nakarmić. Kiedy potrzeba, ta moc przechodzi przez człowieka. A symboli jest pełno. Ten jest symbol, ryba jest symbolem, inne rzeczy jakieś też tam są symbolami różnych religii. Różne religie mają symbole, ale moc jest jedna u góry. I ten człowiek i wielu ludzi wie, jaka to jest moc, szczególnie tych, którzy atakują Boga, wierzących i będących z Bogiem. Kiedy atakują innych będących z Bogiem, dlaczego atakują? Bo wiedzą, jaka jest tam moc. Wiedzą, że jest moc większa niż oni i większa niż wszelkie zło na świecie. Dlatego atakują, bo mają wrażenie, że kiedyś wygrają, ale to tylko wrażenie, bo dobro zawsze zwycięża, więc Bóg zawsze zwycięża i na koniec również zwycięży. Pozdrawiam serdecznie, Kościół Oświetlamy Drogę.